Witam was. Dziś będziemy latać hopy na skate parku. Oto nasi riderzy spermoludki. Rider numer jeden, powiedz coś.
E, robiłem suicide'a i się prawie zajebałem.
On umie skakać. Rider numer dwa, Marcel.
Siema kurwy.
A on to jest kolas.
On jest kolarzem i jeździ w X C. Nawet widać. A ja...
Jak widać kurwa.
A ja jestem Kacper i nic nie umiem. Pozdrawiam.
Cicho, Marcel, nie zjeżdżajcie teraz.
Oh shit, not good.
Nie wiem, co on robi, ale się boję trochę. Bo tu stoję trochę challenge, gdzieś śmieci. Ja wiem, co on będzie robił. Jeden. Poleciał. Teraz drugi. Ja się tu usiądę specjalnie dla niego. Myżeczka. I bardzo ładnie.
That was legitness. Yeah, it was, huh?
O chuj. A ja sobie zjadę jak najszybciej, bo nie mam hebla. Kurwa, wyłącz to nagrywanie.
To chłopaki przygotowują się do skoków rowerowych, bo chyba taką dyscyplinę sportu wybrali. Ja jestem dzisiaj kameramenem. Tam się jeden pimpek przygotowuje. Tam jest drugi pimpek.
U I A I O I I A I U I I A I O I I A I U I I A I O I I A I U I A I O I I A I.
Gol, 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 gol.
O ty kurwo. Uwaga! Głowa! O kurwa.
Siema skurwysyny. Dzisiaj lecimy dom, kurwa. Pump track. Sio. Skibidi Sigma.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>